Adisebaba.
To był sylwestrowy wieczór i padał śnieg. Dom rodziny Stahlbaum był pięknie udekorowany błyszczącymi świątecznymi ozdobami i wielką choinką ze świecącymi lampkami. Nagle usłyszeli pukanie do drzwi. Klara, najmłodsza dziewczynka w rodzinie, podeszła do drzwi i otwarła je z radością. Wujek Drosselmayer przyszedł z rękami pełnymi prezentów. Kiedy Klara zobaczyła swojego ulubionego wujka i te wszystkie prezenty, była bardzo podekscytowana. Klara nie potrafiła czekać do północy, chciała dostać prezent od razu. Wujek Drosselmayer nie mógł odmówić Klarze, więc wręczył jej prezent od razu. Podekscytowana Klara od razu go rozpakowała. To był najbardziej interesujący prezent, jaki kiedykolwiek dostała. Był to dziadek do orzechów z zabawną twarzą. Miał czerwony nos i cienkie wąsy. Klara nigdy wcześniej nie miała takiej zabawki. Od razu pokochała zabawkowego dziadka do orzechów. Zaczęła się nim bawić, a nawet z nim tańczyć. Niegrzeczny brat Klary, Fred, nie był zadowolony ze swojego prezentu, więc go wyrzucił. Bardziej podobał mu się prezent Klary, więc próbował jej go zabrać.
Chcę to mieć.
Nie, Fred, to jest moje! W końcu udało mu się wyrwać prezent z rąk Klary i szybko pobiegł na górę. Hej, Fred, oddaj mi to! Idź się bawić swoimi zabawkami!
Nigdy nie lubiłem tej myszy. To powinno być moje.
Fred, proszę, przestań! Oddaj mi mojego dziadka do orzechów!
Proszę bardzo. <laughs>
I gdy Klara w końcu dostała dziadka do orzechów, zobaczyła, że ramię zabawki było złamane. Klarze było bardzo przykro i zaczęła płakać.
Nie martw się, Klaro. Naprawię to.
Minęła północ. Świętowanie Nowego Roku dobiegało końca i Klara, tak jak inne dzieci, była bardzo zmęczona i położyła się spać. Ale nie mogła przestać myśleć o swoim dziadku do orzechów. Mam nadzieję, że wujek będzie potrafił go naprawić. Nie będąc w stanie opanować ciekawości, Klara wyskoczyła z łóżka. Z wielką nadzieją weszła do salonu. Jej oczom ukazał się dziadek do orzechów w jednym kawałku.
siedzący pod choinką. Klara była bardzo szczęśliwa. Przytuliła dziadka do orzechów i spokojnie zasnęła. Niedługo po tym Klara usłyszała zabawne głosy w swoim śnie. Powoli otwarła oczy. Myślała, że śniła, więc znów zamknęła oczy. Nie wiedząc o tym, Klara rozpoczęła podróż do krainy marzeń. Znów usłyszała dziwne odgłosy. Okazało się, że to myszy. Klara ponownie otwarła oczy. Meble w domu wydawały się być dużo większe. Choinka zamieniła się w gigantyczne drzewo. Klara już całkiem się rozbudziła. W tym momencie zauważyła, że nic się właściwie nie powiększyło, tylko ona zaczęła się zmniejszać. Wtedy zauważyła, że król myszy i jego armia zmierzają w jej stronę. Była bardzo przestraszona i chciała uciec, ale gigantyczne myszy zdołały ją zatrzymać. Zaczęły ją otaczać i powoli się zbliżać. Właśnie wtedy dziadek do orzechów ożył.
Klaro, dlaczego tam stoisz? Możemy wspiąć się na drzewo i uciec.
Klara i dziadek do orzechów zdołali wspiąć się na drzewo i skoczyć z niego na wyższe piętro. Gdzie stąd teraz uciekniemy?
To twój dom. Znajdź miejsce, w którym mysz cię nie znajdzie, a ja wezwę pomoc.
Kiedy Klara uciekała, dziadek do orzechów zniknął. Myszy niszczyły cały dom w poszukiwaniu Klary. Dziadek do orzechów natknął się na sklep z zabawkami. Zobaczył wielu żołnierzy stojących w oknie. Wziął kamień i rozbił szybę.
Hej, chłopaki, nie stójcie tak, biegiem. Moja przyjaciółka Klara ma kłopoty. Król myszy i jego armia chcą ją dopaść.
Nagle wszystkie żołnierzyki ożyły i wyskoczyły przez rozbitą szybę, podążając za dziadkiem do orzechów. Kiedy dziadek do orzechów wrócił do domu, wyglądało to jak scena z wojny. Myszy obróciły to miejsce do góry nogami. Dziadek do orzechów i jego żołnierze wyciągnęli swoje miecze i wyruszyli na bitwę z królem myszy i jego armią. Niestety myszy miały przewagę liczebną, a wielu żołnierzy było rannych. Dziadek do orzechów również był ranny. Klara wyszła ze swojej kryjówki. Wiedziała, że musi coś zrobić, ale przez swój mały rozmiar wiedziała, że to niemożliwe.
Król myszy pojawił się przed dziadkiem do orzechów i przyłożył swój miecz do jego twarzy. Klara zaczęła krzyczeć i rzuciła butem w króla myszy. A masz ty wstrętna myszo! But poleciał i uderzył króla w głowę. Nieprzytomny król myszy upadł na podłogę. Widząc swojego króla leżącego na ziemi, myszy zrozumiały, że przegrały. Wyniosły swojego króla z salonu i odeszły. Klara podbiegła do nieprzytomnego dziadka do orzechów leżącego na podłodze. Nachyliła się nad nim i zaczęła płakać. Dziadku do orzechów, obudź się! Nagle nad Klarą pojawiła się wróżka. W swojej niebieskiej sukieneczce ze skrzydełkami i cukierkową różdżką wróżka wyglądała bardzo słodko. Wróżka nie mogła znieść łez Klary, więc użyła swoich czarów. W tym momencie dziadek do orzechów zamienił się w przystojnego księcia. Zachwycona i szczęśliwa Klara spojrzała na księcia. Przystojny książę wyciągnął rękę do Klary i zaczęli tańczyć. To był magiczny taniec. Klara zorientowała się, że unosi się w powietrzu. Nagle w magicznym pyle pojawiła się cukierkowa wróżka. Tym razem wraz z nią pojawiły się też inne wróżki. Wróżki zaprowadziły Klarę i księcia do cukierkowej krainy. Cukierkowe drzewa, żelkowe kwiaty, różowe motylki oraz karmelowe jabłka sprawiły, że to miejsce było magiczne. Klara zaczęła opowiadać wróżce o wszystkim, co się wydarzyło. Wiem o wszystkim, nie martw się, Klaro, z nami jesteś bezpieczna. Chwilę później rozległ się spokojny dźwięk fletu. Wróżki i kolorowe kwiaty zaczęły tańczyć. Chwilę później Klara i książę dołączyli do tańca. Dookoła można było zobaczyć tańczące kolorowe drzewa, lizaki i cukierki. Klara i książę nagle zorientowali się, że są na scenie. Kiedy muzyka ucichła, Klara rozejrzała się i zorientowała się, że jest na scenie, a publiczność zaczęła klaskać z podziwem. Klara ukłoniła się.
Szczęśliwa Klara zamknęła oczy. Klara! Klara! Usłyszawszy głos swojej mamy, Klara od razu otwarła oczy. Rozejrzała się dookoła. Zorientowała się, że dziadek do orzechów leży na jej kolanach. Mama patrzyła na nią ze zdziwieniem. Klara była lekko zagubiona. Kochanie, spałaś tu całą noc? Mamo, mamo, to wszystko wyglądało tak prawdziwie. Klara znów zamknęła oczy, by powrócić do swojego snu. To był mroźny i śnieżny wieczór noworoczny. Ludzie na ulicy byli ubrani w ciepłe płaszcze, rękawiczki i szale. Każdy się gdzieś spieszył. Niektórzy z nich byli spóźnieni i spieszyli się do domu. Inni szli świętować Nowy Rok. Dzieci biegały po ulicy, rzucając się śnieżkami. Oczywiście to one cieszyły się ze śniegu najbardziej. Świetnie się razem bawiły, a do tego radośnie się śmiały. Ale na ulicy była też dziewczynka, która całkiem różniła się od tych dzieci. Dziewczynka stała na środku drogi i przyglądała się bawiącym dzieciom. Nie miała czapki, która chroniłaby ją przed zimnem, jak inni. Jej ubrania były cienkie i podarte, a kapcie, które miała ubrane, w ogóle jej nie pasowały. Były za duże. Trzymała w rękach pudełko. Drżąc z zimna, mała dziewczynka ledwie co dostrzegła samochód jadący prosto na nią.
Ej, ty, nie stój na środku drogi, bo cię coś przejedzie.
Mała dziewczynka natychmiast wbiegła na chodnik, ale kiedy biegła, za duże kapcie spadły jej ze stóp. Kiedy była już na chodniku, obróciła się i popatrzyła. Zobaczyła chłopca, który uciekał z jej kapciami. Moje kapcie! Krzyczała i próbowała go dogonić, ale chłopiec był za szybki. Nie mając innego wyjścia, zaczęła iść boso. Znalazła schronienie pod ścianą. Otwarła pudełko, które trzymała, i położyła je na ziemi. Patrzyła na pudełko pełne zapałek, a jej oczy łzawiły z zimna. To była mała dziewczynka z zapałkami, ale tego dnia nie potrafiła sprzedać nawet jednego pudełka zapałek. Jeśli tylko udałoby jej się coś sprzedać i zarobiłaby jakieś pieniądze, mogłaby wrócić do domu i zjeść chociaż miskę ciepłej zupy wraz z matką. Więc zaczęła wołać swoim cienkim, drżącym ze smutku i z zimna głosem. Zapałki! Zapałki! Czy ktoś chce zapałki?
Nikt na ulicy nie zwracał na nią uwagi, więc usiadła przy ścianie. Z zimna zaczęły ją boleć palce. Nie mogła już dłużej znieść bólu. Musiała się jakoś ogrzać. Otwarła pudełko, wyciągnęła jedną zapałkę. Jej palce zdrętwiały i ledwo co trzymała zapałkę. Drżącymi rękami odpaliła zapałkę od ściany i nagle otoczyło ją ciepłe pomarańczowe światło. Biedna dziewczynka przekładała zapałkę z jednej ręki do drugiej, aby ogrzać palce. Jej dłonie już nie marzły. Nagle znalazła się przy rozpalonym kominku. Gdy zapaliła zapałkę, zaczęła marzyć. Siedziała naprzeciwko wielkiego kominka w pięknym pokoju. Miała na sobie wełniany sweter, futrzane buty na stopach i wełnianą czapkę. Było tak gorąco, że zaczęła się pocić, ale nagle zapałka się wypaliła. Z końcem zapałki skończył się również jej piękny sen. Jej małe palce znów zaczęły boleć i marznąć, więc zapaliła kolejną zapałkę. W tym momencie zaczął wiać zimny wiatr. Mała dziewczynka odwróciła się do ściany, aby utrzymać płomień i osłoniła ogień dłońmi. Gdy patrzyła na płomień, nagle ściana zniknęła i zobaczyła wielki pokój w środku. Na stole pokrytym białym obrusem było mnóstwo jedzenia i srebrne świeczniki, które oświetlały cały pokój jak za dnia. Wpatrując się w stół, zobaczyła, że na środku leży ogromna, pysznie wyglądająca grillowana pieczeń. Natychmiast odkroiła kawałek pieczeni i włożyła go do ust. Nagle przestała być już głodna. Mała dziewczynka chciała zjeść jeszcze jeden kawałek mięsa. Sięgnęła po niego, ale zapałka w jej dłoniach zaczęła wypalać się bardzo szybko. Biedna dziewczynka poparzyła sobie palce i wyrzuciła zapałkę. Au! Au! W chwili, gdy wyrzuciła zapałkę, uczta na stole i pokój zniknęły, a w ich miejscu ponownie pojawiła się ściana. Mała dziewczynka znów zapaliła zapałkę. Tym razem jej sen był jeszcze piękniejszy. Siedziała pod drzewem w letnią noc i podziwiała gwiazdy. Nadal było ciepło, pomimo tego, że była to noc. Mała dziewczynka nie mogła oderwać wzroku od gwiazd. Nigdy wcześniej nie widziała gwiazd tak przejrzyście i tak błyszczących. Nagle zobaczyła spadającą gwiazdę.
Pomyślała wtedy: kolejny z nas odchodzi do wieczności. To były właściwie słowa jej babci. W tym momencie jej babcia pojawiła się tuż przy niej. Gdy widzisz spadającą gwiazdę, pamiętaj, że ktoś zajmie jej miejsce. Babcia pojawiła się i po chwili zniknęła, ale mała dziewczynka zaczęła ją wołać. Babciu, babciu, nie odchodź, proszę, nie odchodź, tak bardzo mi cię brakuje. Aby zobaczyć babcię jeszcze raz, zapaliła kolejną zapałkę. Zapomniała o tym, jak bardzo marznie i znów zaczęła marzyć. Za każdym razem, gdy zapalała zapałkę, widziała swoją babcię i słyszała jej głos. Mała dziewczynka zapaliła kolejną zapałkę. Otoczyło ją światło. Nigdy wcześniej nie widziała swojej babci tak pięknej. Jej kochająca twarz pozwoliła zapomnieć dziewczynce o zimnie i o wszystkich ciężkich chwilach, przez które przeszła. Nie chciała, aby ta chwila się skończyła, więc zapaliła ostatnią zapałkę. Babcia ponownie pojawiła się naprzeciw niej. Wzięła małą dziewczynkę z zapałkami w ramiona i razem zaczęły unosić się ku niebu. Dziewczynka nagle poczuła ulgę. Już nie czuła zimna ani głodu. W tej chwili kolejna gwiazda zaczęła spadać. Rano ludzie, którzy przechodzili przez ulicę, zobaczyli małą dziewczynkę leżącą pod ścianą. Miała zamknięte oczy, ale na jej twarzy malował się słodki uśmiech. Dookoła niej leżały wypalone zapałki. Zapałki, które dzięki płomieniom spełniły jej marzenia, o których nikt inny nigdy nie marzył.